Dzień dobry kochani, witam w kolejnym odcinku Pamiętnika Odchudzania. Co, Rysiek? Cyprian robił swoje takie tortille i teraz wezmę sobie jedną na drogę, bo jadę na nowe paznokcie, na usuwanie tatuażu na twarzy, na laserową depilację brody. <laughs> I umyję sobie twarz, nie mogę się malować, ale zrobię sobie chociaż skincare. Ameli, Rysiu! Kwiatki jeszcze z urodzin Cypriana żyją, piękne. A my chodźmy do łazienki. Dobra. Kaziu dzisiaj wstał 5:40. Jestem cała mokra, no ale trudno. Kiedyś coś takiego przeczytałam, że jak myjemy twarz, to później nie możemy tylko tak opłukać tylko wody lekko, tylko tam musimy, żeby ta woda strumieniem się lała po tej wodzie, nie? Po tej twarzy ta woda, żeby się lała, żeby to tak wymyć. Osuszam, tonizuję, daję serum i niech się wchłonie i zaraz dam krem. Ale ja już lecę ładować telefon i kamerę, bo trochę nie naładowałam. Tak, świąteczne ozdoby, a już po świętach.
Właśnie, już jest ciemno.
Właśnie skończyłyśmy. Na Instagramie możecie też zobaczyć ładny efekt, bo ja tak tylko tutaj szybko pokazuję. Joystickiem najlepiej zrób sobie. <laughs> Tak to wygląda. Delikatnie, no naprawdę delikatnie, jest ogromna zmiana, bo <laughs> wiecie jak było na Wigilię, nie?
Nareszcie.
Wracam do domu, jak zawsze super. Jeśli jesteście w Poznaniu, to koniecznie wbijajcie na paznokcie do Julii.
Tego się totalnie nie spodziewałam. Śnieżna kraina dzisiaj. Piękne kwiatki, piękny kubek i piękne paznokcie. Czego chcieć więcej? Snu, spania, wyspania chyba tego. Moi drodzy, idę ćwiczyć. Dzisiaj mamy 10 stycznia i no nie ukrywam, to będzie mój pierwszy trening w tym roku. Ale chyba i tak dobrze, że w ogóle <laughs> tego 10 dnia idę. Robię sobie relaksujące światło. Ciemno, woda, woda gotowa, kitka. Jestem gotowa. Często pytacie, jak ja ćwiczę. Mam nadal problem ze zmotywowaniem się do ćwiczeń i nie jest to dla mnie takie łatwe. Ale dzisiaj na przykład czuję taką właśnie potrzebę. Nie ukrywam, że najlepiej mi się ćwiczy, jak wpisuję trening dla początkujących na YouTubie. I czy to jest Codziennie Fit, czy Monika Kołakowska. Te dwie babeczki poznałam na żywo i jakoś tak ufam im. O, ale tutaj mam trening fitness 20 dla bardzo początkujących basic cardio. Dobra, teraz mi się marzyło jednak, żeby zrobić dzisiaj rozciąganie, bo chyba na głęboką wodę poszłam. Piszę rozciąganie dla początkujących. O wiele łatwiej mi trzymać miskę niż ćwiczyć. O, może takie... Ej, to może się wydawać takie w ogóle <laughs> głupie, że wzięłam tą pierzynę później, bo nie ukrywam, że z tą pierzyną czuję się o wiele lepiej, jak robię niektóre rozciąganie. Aż mnie to tak uspokoiło, w ogóle pierzyna uspokaja.
Nice job. Couple circles in each direction, helping again that blood flow.
Trochę mnie to miejsce do ćwiczeń moje jest takie pełne chaosu i to mnie tak rozprasza, ten domek, szczególnie ta choinka. I chyba zaraz jeszcze zrobię z tym porządek, żeby mieć tutaj już takie miejsce do ćwiczeń lub do rozciągania, bo teraz tak sobie pomyślałam, kurde, zawsze to cardio, cardio, a może właśnie pójdę w jakąś taką jogę, wiecie, żeby to było takie właśnie odprężające. 40 minut sobie ćwiczyłam i powiem wam, że ćwiczyłam, no, rozciągałam się, naprawdę mi dobrze.
Dobra, jest jak jest, jeszcze rano zrobię ładniejsze nagrania. My kładziemy Kazika spać, ja jeszcze będę gotować. Później usiądę z laptopem i zrobię timestampy, bo na każdym filmie, nie wiem czy wiecie, są takie rozdziały, są takie... <laughs> Jezu, muszę iść do dziecka, nie? Chciałam tylko powiedzieć, że bardzo lubię to, jak się nawet rozciągam i to nie jest jakieś nie wiadomo jakie cardio, full trening, to lubię to, że piję wodę i bardzo, to bardzo się dowadnia. Nawet jak sprzątam, odkurzam, bo dzisiaj byłam aktywna, byłam. O, taka piżamka. Wiecie, że to jest w ogóle moja piżama, nie? Którą miałam do szpitala w trakcie porodu, żeby karmić. No, to jest taka piżama. No i się właśnie dowodniłam, teraz się wykąpałam, więc git.
Kupiłem te truskawki takie.
Cyprian był na zakupach.
O, swój ser orzechowy.
Jaki ser? O Jezu!
O Jezu. Nie. Coś nowego do domu, bo
Co ładnie pachnie, że wsikałem się do sklepu.
to jest czekolada dla dzieci, do naleśników.
Co?
Bo uznałem, że nie będę kupować Nutelli, nie?
Mhm.
No bo Nutella to po pierwsze tak, droga jak cholera.
Mhm.
Po drugie, nie ma małych Nutelli. Ja nie wiem, czy to jest tylko w przypadku Biedronki, bo za moich czasów to były takie, że szklanka zostawała ci po tym, nie? Są tylko te takie słoiki.
No, a co nie?
Czekoladę, nie? A w tej Nutelli jest olej palmowy, jakiś tam inny.
No chyba lepiej. Ta, lepiej czekolada na to niż Nutella. Chyba.
I kupiłem takie dżemy słodzone miodem.
Uuu, fajnie. Naleśniki Cyprian jutro chce robić naleśniki.
Nie jutro, tylko w niedzielę. A my jutro trzeba, musimy chleb wyjeść, bo jest też kupiony świeży wczoraj.
Okej, wyjemy chleb. Osuszyć włosy muszę, bo już prawie wyschły naturalnie. Dzień dobry, kochani. Sobota, 6:40, Kaziu wstał, a Cyprian zaczął robić wegetariańską lasagne i kuchnia jest po prostu zajęta. <laughs> Ale zrobię to naprawdę szybko, bo zrobię chlebek bananowy, ten, który robiłam na Sylwestra. No nic, chyba się jakoś tutaj zmieszczę. Będzie bardzo dobre.
Wyszedł przepięknie. Moje nowe rękawice pierwszy raz. Jezu, jaki śliczny. Tak przepięknie on wygląda. Cudo. Pieczemy go do suchego patyczka. Ja teraz 40 minut piekłam i no jest przepiękny. Jezu, później go jeszcze tam przekroję, posmakuję, to Wam pokażę. A ogólnie jest taka śnieżyca, ale to taka śnieżyca, nie, takiego czegoś jeszcze ja nie widziałam od <laughs> wielu, wielu lat. Sypie tak, że jestem w szoku. U nas na wiosce to wiecie, aż strach wyjechać z domu, to jest naprawdę konkretna ilość śniegu i w ogóle jest na minusie. Wilgotne w środku, bananowe, przepyszne. Wow. Kaziu mi już zrzucił jeden obraz i pękł. Mój niuniuś mały. Jakoś to naprawimy. Moja ulubiona opaska ostatnio. <laughs> Kaziu, co robisz? Mega delikatny makijaż. Ulubiony tusz. Jest brązowy, nie czarny. I jeszcze brwi. Git. Taki dziwny make-up. Taki szybki, bardzo szybki, prosty makijaż.
Kąpałam się, umyłam włoski, a teraz będę suszyć je. Także zaczynamy. Często pytacie, jaką mam suszarkę, jest to Dyson i wiele razy o tym w ogóle mówię, że no mi się mega sprawdza, ładnie wygładza te włosy, ale był to prezent i no jest to rok temu na urodziny Cyprian mi dał w prezencie. Spora suma, wydaje mi się, że zamienniki też są naprawdę git. Dobra, włosy wysuszone, piękne. Idę jeszcze olejek oczywiście dam. Poolejować. Ukochany olejek od Kerastase. Zawsze się rozgrzewa olejek, żeby był ciepły w rękach. I tu delikatnie. 3/4 włosów nigdy nie od nasady. Przepiękne te włoski. O. Git. Kochani, przyszło dzisiaj do mnie zamówienie z Media Expert. Kupiłam takie dwie formy. Jedna forma 18 cm na torty, na ciasto biszkopt i taka szklana też można podgrzewać, też można coś piec tak naprawdę, ale bardziej pod galaretkę to tak wzięłam i będę oczywiście robić. Małe będą jednak fajne, stwierdzam. Ja miałam chyba 26 cm, nie wiem, ale 18, taka wiecie, wysoka. Fajnie. Ej, za 30 minut mam rozmowę akurat z cukiernią w związku z tortem na ślub i słodkim stołem, ale dobra. I chciałam później to robić, tego torta, ale myślę, że w 30 minut dam radę. Także trochę wyścig z czasem. Robimy biszkopt w 30 minut. Znowu ten sam motyw, czyli szukam własnego przepisu w swoich vlogach. To było tutaj, tu robiłam ten biszkopt. No nie mogę z siebie. O, tort biszkopt 420 kalorii. No, to był biszkopt, ej. Dobra, dobra, to jest to. 4 jajka. <laughs> Zaczynam.
Byliśmy na zakupach, tym razem w Intermarché, bo zawsze jednak jakoś tak Biedronka, Lidl. Trochę się nie mogłam odnaleźć w sklepie, ale ogólnie tak dziwne produkty tam mają, że aż kupiłam tofu klasyczne. W końcu chcę zrobić coś takiego wege. Cukinię. Dobra, będziemy to do lodówki wkładać. Cukinię chyba też. Biszkopty bez cukru. Ej, zawsze widzę wszędzie te z cukrem, a bez cukru aż wzięłam dwie paczki. Trzy paczki wzięłam. Banany, brokuły, trzy papryki, a nawet znalazłam taką fajną szczotkę do wczesywania. O, nic ostrego, fajna, zarąbista do wczesywania. Sporo mrożonek, wiśnie mrożone do tortu, tego biszkoptu, co zrobiłam. Maliny mrożone, rybki z Frosty, stwierdziłam, może zjemy po rybce. To jakiś meksykański kurczak. Ej, ale to jest hit, w ogóle nigdy w życiu takiego czegoś nie widziałam. <laughs> Znaczy, no nie widziałam. Ej, mrożone awokado. Strasznie mnie ciekawi ten produkt. Trochę past takich tajskich. Ja kocham taką kuchnię, także uwielbiam. Mleczko kokosowe o mniejszej zawartości tłuszczu i mąka owsiana. Boże, w końcu ten zakup mąka owsiana. Zarąbiście. Coś mi dzisiaj mielenie płatków owsianych tak wyszło dziwnie i mówię, dobra, mąka owsiana tych moich owsianych biszkoptów i pieczonych owsianek. To będzie właśnie ekstra ułatwienie w moim życiu. Rukola, kurczak, mascarpone. No dobra, i to wszystko. Super. A co do mojego biszkopciku, to nie wiem, kiedy nim się zajmę, to będzie naprawdę mały torcik. Coś tam z niego fajnego zrobię, ale krem w ogóle przełożę, jakiś taki krem z mascarpone, bo jakieś takie fit kremy to jest ogólnie problem, żeby to było jeszcze na jogurcie, nie wiem. Pomyślę. Mam idealny biszkopt do tortów, ale nie mam idealnego kremu do tortów. Idę montować film.
Właśnie sobie posmarowałam całą twarz maścią z witaminą A. Jeśli chodzi o tanie hity z apteki, na zimę na przykład, to ja uważam, że dobrze pokazuję, że Dermosan i maść z witaminą A, ja po prostu tego używam jak maseczkę na całą skórę twarzy, tylko ja mam skórę wrażliwą i suchą. Dla tłustej nie mam pojęcia, ale dla mnie, no bardziej na noc, oczywiście bardziej na noc, chociaż ja teraz w ciągu dnia już chciałam poczuć to nawilżenie, nie? Oczywiście dobry krem też jest git, ale tutaj substancja czynna jest tak mocna, czyli właśnie witamina A, że rozumiecie, po prostu tutaj jeszcze, teraz tak czytam, to to jest praktycznie wazelina i witamina A. Ale bardzo ładnie pachnie, jest git. Jeśli nie chcecie stosować tego na całą twarz, to łokcie, pięty, ręce, usta, kolana, jakieś przesuszone miejsca, super się sprawdzi. Witam kochani, włączę to światło, a co tam? <laughs> Trochę mnie gardło boli, dlatego w szaliku chodzę. Nie wiem, co się stało, chyba mnie lekko przewiało. Zdejmę też opaskę, moja nowa szczotka. Zrozumiałam właśnie, że te jasne pasemka z przodu, one nie są u mnie na środku, tylko jakoś tak z boku. A może tak też trochę jest? Nie wiem. Nagrywam tak to sobie, bo trochę mnie kusi fryzjer. <laughs> I na tyle jestem nieogarnięta, że wiecie, że zastanawiam się po prostu, czy jaśniej, czy ciemniej. Miałam mieć w tej sypialni taką moją oazę, a Kaziu mi tak zwalił obraz, pełno jego zabawek, tam z nim byliśmy przed chwilą, no. Nie wiem, one są w dobrej kondycji, najgorzej faktycznie końcówki. Teraz rozjaśnianie chyba to byłoby... Ach, w tym świetle też ciężko mi tu ocenić, ale nagrywam sobie to, żeby później jak będę montowała, sobie ocenię w sumie, jakie ja te włosy mam. Tu nadal można zauważyć ogromną różnicę w długości. Ale to wygląda jak takie cieniowanie, więc jakbym je ściemniła moim zdaniem, to byłoby dla nich o wiele zdrowiej. One by jeszcze bardziej rosły, bo ja po prostu nie wiem, ja mam tak w blondzie, to u mnie jest od razu takie wykruszenie, a tutaj udało mi się w ogóle je zapuścić. Uważam, że właśnie dzięki brązowi, brązowej farbie, brązowemu kolorowi, który jakoś tak, chociaż z drugiej strony ja używałam tyle rzeczy, tyle produktów zabezpieczających w ogóle na końcówki, Jezu. A jak ten tatuaż? A jak te brwi? No muszę się zastanowić, czy na przykład rozjaśnienie, tyle włosów rozjaśnić i doczepić włosy. Muszę wszystko przemyśleć, co tutaj robić. <laughs> No, jak to mówią, troszeczkę mnie rozłożyło. Odgruzujcie ze mną włosy po chorobie, znaczy w trakcie choroby. Dobra, będę się kąpać w wannie. Kurde, chciałam takie 30-minutowe robić te vlogi, ale nie wiem, czy się uda 30 minut, o już chyba nie. Stworzyłam sobie nowe masełko do twarzy, żeby tak ją dobrze doczyścić. Kontynuuję tę kąpiel już sobie. Dobra, kochani, nowa piżamka, nowy szalik. Utylizujemy. <laughs> Od razu mi lepiej, naprawdę. Domyłam twarz taką pięknie. Ogólnie doczyściłam tą twarz, bo też czytałam, że jak się źle doczyści twarz, da się na przykład jakiś krem, tak po prostu na taką nieoczyszczoną twarz, to właśnie te pory sobie zatkamy. Dobra, tonik. Strasznie jestem leniwa co do toników, więc mam taki w sprayu. O, i już stonizowane. No i moja maść z witaminą A. Po prostu. Ja mogę być chora, ale moja skóra przetrwa to. Ala maseczka, czyli grubo. Tak z domu nie wychodzę. Pięknie. I reszta w ręce, w dłonie. Wmasowuję w dłonie. Dobra, moi kochani, wysuszę włosy, ogarnę się, ale ja już kończę tego vloga. No jak widzicie, trochę mnie rozłożyło i muszę odkurować. Mam nadzieję, że jak najszybciej zacznę kręcić, żeby robić kolejnego vloga. Dobra, no dziękuję Wam za oglądanie, była z Wami Zuzia i widzimy się w kolejnym odcinku Pamiętnika Odchudzania.